Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adiks, a to kolejny odcinek z FIFA Street cztery World Tour. To już jest czwarty nasz odcinek i będziemy sobie grać znowu Panana, bo tamtego, jak widzieliście w poprzednim odcinku tamtego meczu z tym fajnym bramką, z tą mega epicką bramką mi nie zaliczyło. Gram tego samego dnia. Jest godzina druga czterdzieści siedem, więc zacznijmy, tak? Zmienię sobie kits, stroje, bo są może ten kits. Dobra, dajmy ten fajny jest nawet taki brazylijski. Grajmy mecza. To jest Panana mecz, ale ładnie wpadła tam ta bramka, muszę przyznać, od ściany, no niesamowite. Sam sobie trafiłem, ale głupi jestem. O ja piskam, no już mamy jeden punkt. Ale co mi to da, kiedy... No spokojnie, poczekajcie. <gasps> Złapał to! Kurwa, chujostwo. Kto mi powie, jak tak śmiesznie piłkę złapać? Panna? No była panna! Mnie ta gra zadziwia. Jakie już są powoli mini głąbalskie bugi, które przeszkadzają strasznie. Przez te bugi niemalże przeszkadza się. Ej! No ej, no toś powa- przewalił mnie chu... Pieprzony. Pięć bramek, a co tam? No, chujostwo. Bert. Tylko mi Berta zaliczył. Jakie chujostwo. Ja pierdolę. Nie, no gramy do końca, może coś wygram z tego. Jak złapał tą piłkę tak śmier... Ole się przeturlała, co za bramka. Co za mecz, co za bramka. Jedna bramka, chociaż jeden punkt do nas, dwa trafiły. Kolej... Nie, słupek. Dla nich mamy punkta, jest Bert. Bert to jest, nie wiem, nie wiedziałem, że to jest trik, ale Bert to jest ominięcie. Ominiesz zawodnika i masz trik, nie? O nazwie Bert. Nie wiedziałem, o co z tym chodzi na początku. Nie ogarniałem, serio. Seriously? Kurwa mać, nie, no i wjebie tą bramkę, kurwa, w dupę, kurwa. Za kurwa, sześć bramek. No niby nie zaliczyło mi Berta, ominąłem gnoja. No, wypierdalaj.
U, Berta dostałem za minięcie w powietrzu, ale pewnie mi to nie zaliczy, płonie. Nie daj, nie daj. Oni też mają Berta, nie daj. O, ja mam też Berta. Nie, oni mają tylko Berta. O. Fuck, spokojnie, Adiks. Trzy. Bert z trzema. Czterema punktami. Nie no. Żartujecie. Dobrze. Dobrze ich Adiks zmylił. Nie wpadło, dobrze. Spokojnie, bo jak teraz by wpadło, to jesteśmy w dupie. Bo oni mają cztery plus siedem, to jest bardzo dużo. Czemu się ode mnie musiało odbić? Czemu ta piłka musiała akurat się ode mnie odbić? Daniel, dobra, ależ pomiędzy nóżkami. Czemu mi panny nie zaliczyło, to ja nie wiem. Nie wiem, czy wy mówicie też panna na to? To jest sitko moim zdaniem, zawsze mówiłem sitko lub ole. Lub nie wiem, różnie za, na to mówił, ale ja najczęściej właśnie sitko mówiłem. Mm, lub ole. Słyszałem też, że budka na to kiedyś ktoś mówił. pięć do siedmiu, ale bramka dalej nie wpadła. Nie daj, on musi trzymać ten fason. I musi rozbrajać tylko kasą. Co? Czyli to jest to? Dwie minuty tylko. Nie wiem, jakim cudem on mi panny strzelił. Ale koniec meczu. Mam przegrane. Grajmy w to jeszcze raz. Musimy grać w to jeszcze raz, ponieważ muszę to zdać. Nie dam za wygraną, jeżeli tego nie zdam. Valencia, easy. Nie gram na easy, nie jestem frajerem, bo na easy bym pff, chyba z pełną pan im strzelił. Bo wtedy oni stoją jak pachołki, tylko im panny można strzelać, jak się chce. Ja gram na gold, aby odblokować wszystko, co się da i wam pokazać, jak odblokować wszystko, co się da, co jest możliwe. Ćwiczę sobie na goldzie, gdzieś tam na singlu. O ja pizgam, jak mogłem taki błąd popełnić. To możliwe. Nie wpadła, spoko. Ale to czemu tam żeś Igor? Serio, Igor? Nie, panna nie wpadła, ależ musi wpaść. Nie wpadła. Niesamowite. Adiks się zjawił dosłownie w os- idealnej porze, aby to trafić. A Adiks coś tam zrobisz? Nic nie zrobisz, ponieważ... Ale Berta żeś zrobił to bardzo ładnie. Ej! Żeś mnie podciął faulem. Huncwocie. No, zaliczyło? Nie zaliczyło. Chodź, chodź.
O, wpadła. Bardzo ładnie. Teraz chyba wygramy. Mamy dwa punkty w banku. Znaczy już dwa punkty, dwa do zera. Musimy im najlepiej pannę jakoś strzelić, walnąć. Bo fajnie, oni próbują mi też pannę walnąć, założyć. Nie daje się. No załóż, zakładaj, no. Próbuj, próbuj. No nie, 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 nie. Tak nie. Kurde. Cholerny bank. O, wpadła. Tylko on już to przejął, to było takie chamskie. Jak dwóch będzie stać w bramce, to nie trafisz. To był Bert i bramka nie wpadła. Niestety. Teraz muszę to trafić. O, jaki fuks. Shut the fuck up. Wpadła, nie wpadła. Co za fuksiarz. Ale dobrze, że chociaż wygrywam, a nie przegrywam i muszę odrabiać. Oni teraz muszą odrabiać. Fuksiarskie kutwy. O, już mogą to teraz odrobić. Właśnie to zrobili. And I got it, I got to blow up. No nic z tego. Bert tylko. Nie, Berta nawet nie była spoko. Bert zaliczył? Nie, nie zaliczyłem mi Berta, spoko. Nie wiem, czy Bert, nie wiem jak to mówić. Z angielskim akcentem. O ja pie... Zaliczyło mi pannę. Fajnie, teraz trzeba to strzelić. O kurwa mać. Jak tego nie strzelę, jestem lamą totalną. Jestem mega tota-, totalną lamą. Piłka magicznie wróciła do nadawcy. I bramki nie ma, no niestety. Magiczna piłka wróciła w magiczny sposób. Nie wiem, jakim to cudem poszło, ale panny nie mogę zmarnować. Dalej nie wpadła. trzy dwa dla nich. Żartujecie. No kurwa mać. Żartujecie. Żartujecie. Kurwa. Nie da się tego zdać. Ja pierdolę. Tylko się nie da. Będziemy to cały czas próbować w tym odcinku. Czemu? Aha, spoko. Druga połowa. Nawet nie wiedziałem. A czemu do nich doszło? Berta im zaliczył, ale nie, to ja będę... Czemu żeś sfaulował, huncwocie głupi? Sfaulować mnie? Dobra, fajnie, nie umiesz tego. I teraz bramka. Nie ma bramki, no nie. Nie. Chuj wam w dupę. Fuck, panna, no masz, masz. No, masz, ej, no ej, no bo pad mi coś nie reaguje. About to blow up. O, pójdzie, pójdzie, pójdzie. No nie zaliczyło mi tej cholernej pandy. Czy panny, nie wiem, no panny.
Bert? Serio? Bert? Zaliczyło mu tego Berta? Ja nie wiem już, jak te Berty powstają, ale straciłem mu jego Berta i swoje, dałem to do siebie i mamy bramkę dla mnie. Teraz spróbujemy panienkę mu walnąć. Aj, no nieudane. No ej, mamy Berta, no to fajnie, ale gdzie ta piłka jest? Tam. Spoko. Nie będzie. Proszę. Chuj. Dwoma punktami właśnie. Jakieś ogólnie pokonanie. Czekajcie. Oj, nie. Już mamy dwa. W zanadrzu Bertów. No ej, dwa mamy, no. I to oni mają jednego Berta i teraz muszę to trafić. Nie wpadło. Ręka, kurde, powinna być. Spoko. dziewięć minut gry już mamy. Oni mają cztery Berty, no niesamowite. No, strzelaj to, strzelaj to, nie idziesz. Co za debil. No ja pierdzielę, no jak można tak słabo grać. No, jeszcze nie wpadła. Musi to wpaść. Jest, wpadło. Dzięki. Cztery Berty im straciłem, haha. Ja mam teraz sześć punktów. I ten mecz skończy się wynikiem z sześcioma punktami. Uj, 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 nie, dobrze. Za dużo pan tutaj nie zobaczycie, bo gram na goldzie i ciężko im zrobić pannę. Bo często chowają te nóżki. Nie daj, nie daj, nie daj, bo będzie równo. Znaczy będzie, re, znaczy nie remis, tylko będzie ten taki... By to tak wpadło, bym się śmiał z podania, wiecie o co kaman. Z podania, no i... Panna! Nie, e, żartujecie. Dwie panny, trzy panny. Żartujecie. Oj, na szczęście. A to ich piłka, spoko. Nie, panny nie padnie. Siedem. Bert. Zrobił Berta, no niesamowite. Co za koleś. Berta, ajajaj, myślałem, że to trafi. Ziomek, nie ma. Dobrze. Stapina. Bramka wpadnie, nie wpadnie. Nie może. Nie może wpaść! No ja pierdolę. Już ma trzynaście, już tego nie pobiję, chuj im w dupę, kurwa, tyle macie. Tyle wam powiem. Sorry za przekleństwo, ale no... <sighs> Tak się zdenerwowałem już, że mała bania. Jak mogli trzynastoma bramkami mnie pokonać? Nie ma quit. Nie. Nie ma quit. Gram to jeszcze raz, żebyście wiedzieli. Gram to jeszcze raz.
Wszystko musi być u mnie na złoto, na hard zrobione. Nie ma bata. Gram na hard, gram na legend w wrestlingu. W skate gram też na hard. Musi to być na hard. Bramkarza trzeba byłoby Dawida może wstawić. Jednak żeby grał z Dominikiem. Może. To może coś nam dać. Bo Dawid jest bramkarzem i by może obronił połowę strzałów, ale on nogą nie obroni, ale mu się noga zbagowała, ale i tak, tak jest dla mnie. Mam tu fajną stronę. Nie ma zmiany stron? Nie ma. Powinienem jakąś pannę ładną walnąć. O, teraz pójdzie, pójdzie bramka. Jest! Mamy jeden zero. Sorry, że się teraz poprawię. O! Chyba jednak te chuje rozwalę. Się cieszę z tego powodu. Panna, panna. Ale poszła panna. Fajnie. Kurde, ale mamy pannę, jest git. To jest ważne, żeby tylko celnąć. Ale aż dwa się obalili. Nie, nie zdo-, zdążę, o dziwo. Nie może mi takiej panny ładnej stracić. Jest! I mamy. Tym razem gram i się skupiam. Mamy pięć bramek niesamowitej. Golla nie ma. Berta mają jednego. Spoko, muszę co najmniej pannę jeszcze walnąć. Więc oni odwalili. Ale dobrze, że mam piłkę. Nie będzie bramki. No niestety nie ma. Nieudana panna. Oj, nieudane. Nieudana panna, ależ ładnie to zrobi. Z daleka, co tam, dupa i z daleka, bo oni mają dobrą celność. Shooting mają niezły. Adiks ma dobry shooting, Dominik też całkiem niezły jako napastnik ma shooting. Trochę bardziej, więc celuję za każdym razem. Oj, panienka wpadła. I Adiks trafia bramkę. Dziękuję bardzo. sześć, trzy, trzysta sześćdziesiąt dziewięć punktów, lol. dziewięć do zera, fajnie pada. Teraz mogę, kurde, oglądać powtórki. Bert jeszcze jeden. I wpadnie? Nie wpadnie. Jednak to nie jest ten poziom, aby taka bramka wpadła. Bo tyle próbowali, ale nie wpadła. No, cholirstwo jedno. I muszę im pannę walnąć, to jest mój cel dzisiejszy. O, poszła panna. O, Jana. Nie możesz mi spieprzyć tej panny, ziom. Nie wpadło. O, fuck, o dziwo. Nie wpadło pod takim kątem, no to się nie dziwię. Ole go zepchnął. <laughs> Beka. Lubię się tym bawić, ponieważ o jena, jak to strzeli, to stracę sobie pannę. Mamy cztery do dziewięciu i panna nie stra-, pięć dziewięć. pięć dziewięć.
Panna, jest! Zaliczyło. Teraz tylko tra... O, ależ go podciął, widzieliście to? Jak go podciął, skubaniec. I bramki nie trafiam. Szkoda. Bert. No, zaczynają odrabiać straty, więc tu nieładnie by to było. Gdyby cokolwiek trafili. Nie, niedobrze by to się dla nas mogło skończyć. Nie ma, nie ma, spokojnie, spokojnie. Jest! Wpadła. Ile? dziesięć. Spoko. Ale z piętki bym to ładnie walnął. Szkoda. Była ładna piętka. Gola nie będzie. Stanął na piłce i nie ma. Kurde, nie wpadła. Myślałem, że wpadnie. Może zdążę to w tym odcinku zdać na gold. Tak myślę, bo to jest najtrudniejsze chyba z tymi pannami. Ciężko jest takim goldowi celność pannę. Reset. Czy czemu reset? A nie, no resume. O, wpadła. Fajnie, panienka. Jeszcze jedną, a czemu by nie? Puśćmy sobie. Hop, hop, wpadło. I piłka nie wpadła, ale panny mi nie zaliczyło. No, chamy. Ale żem piznął w tą bramkę. Żem uderzył tak jak na filmiku i teraz im zaliczyło Berta dopiero. Dzięki bardzo. Sześć. A mi sześć bra-, sześć punktów straciło. Wartość i gol po pannie. Jaka bramka. trzysta pięćdziesiąt cztery punkty. siedemnaście do siedmiu. dziesięcioma punktami, ale mają pannę. Ależ nie trafiono i... O fuck, nie trafia. Dobrze, ależ bramka wpadła. Taka z góry, bardzo ładna. Pójdzie. Kolejna bramka. Teraz mi o dziwo lepiej idzie, się chyba wyćwiczyłem. dwadzieścia bramek spróbujemy walnąć. dwadzieścia punktów. To nie, nie można nazwać bramkami, bo bramek znacznie mniej trafiłem. Ja bym już to strzelał. Dobra. Ci w cipę. Nie umiesz strzelać, no to w dupie. Mnie to nie obchodzi, bo on jest przy bramce i nie strzela. Może tak się goldy zachowują. Ojej, na bramki nie ma. Ale znaczy dobrze bronią te goldy. Hej, fuck. Ich piełka. Bert. O, ależ bym prawie sam weszedł do bramki. No, do kogo ty podajesz, Adiks? Do kogo? Domin, dobrze, dobrze. Ładnie, dobrze. Adiks tu broni. No ja pi... Jest! Znaczy nie jest, bo ich piłka.
Cholerstwo oni mają. Jeszcze chociaż jedną bramkę trafić, to by było od razu fajne. Bert trzy punkty, mnie to nie obchodzi. Ja chcę dwudziesty punkt. dwadzieścia, żeby ich pogrążyć tak jak oni mnie. Oni mnie dziewiętnaście pogrążyli, więc ja ich dwadzieścia pogrążę, żeby mieć więcej punktów. Nie ma. Moja powinna być, ale dobra, bo oni wybili. No spoko. Ja mam jeden punkt w banku. Co? Stracili mi mój punkt w banku teraz. Nie ma, macie za swoje frajerzy, pieprzeni, panna trafiona, zaliczona. I czy bramka padnie? Nie padła jeszcze. Ale teraz, czy to możliwe? Niesamowite. Tutaj w rogu się rozgrywa najważniejsze. Kurde mole, no frajer. Bert. Berta zaliczyłem, dobra. Znaczy on mi zaliczył, no. Teraz was panną pogrążę jeszcze na koniec. Dziękuję bardzo. Ej! Kurde, oni za dużo tu faulują. Wiem, że to jest FIFA Street, przepraszam bardzo, ale to jest Street, wiem. Ale teraz bronią się zawzięcie. No kurde, każdą piłkę mi odbierają. Żebym nie strzelił więcej. Żebym nie strzelił tej dwudziestej bramki i nam ja piskam. Ja pierdolę. Spierdalają połowa akcji. Nie wpadła, bo faul, a co tam? osiem sekund, więc zdążę ten mecz dojść do końca. I padaj! Padaj! Błagam cię! Ale i tak i tak ich pogrążyłem tak jak oni mnie, więc... No pojawi się następny odcinek, no nie wiem. No w te panny zagrałem trochę. High class. Dobra, grajmy. Continue. I co nam wyszło? Level czwarty. Plus... No. Piąty. Spoko. Quite match. I mamy zdane na... Czemu nie zdaliśmy? Do chuja babki, no ja pierdolę. Kurwa mać, chuj wam w dupę, idę spać. Nie no, co, kurwa, no czemu nie zdaliśmy? Ej, powiedzcie mi, czemu nie zdaliśmy. Tak w komentarzach. Bo nie wiem, serio, nie wiem. Dwa versus dwa. Most panels. Panels. Trzy. Nie wiem, most panels. Ja muszę to zobaczyć sobie. U P L K Damiana chyba. Tam na jednym odcinku. Musiał kilku innych tam podpatrzeć, jak oni to robili.
To jest kto? To jest Tomcio, co by mu to dać? Defense, dribbling, on nawet, on tam dribblingiem za bardzo nie jest. Dobra, zostawmy mu tak. Ale miał lepszy shooting. Adiks, u, tu będziemy się bawić. Tu ma total. Speeda mu troszkę. Nie, najpierw dwa, tri. Ojej, no dużo tu trików jest. To od kupienia. Oj, tu jest Runitle, Hellhop, Rainbow. O, Rainbow mam, fajnie. Flip flap. Spoko. I trochę podbijemy mu. O! I Adiks gotowy. Kolejny zawodnik, który jest Dawidem. Dawid sztuczek za bardzo nie będzie miał. Zaraz się odcinek mi skończy, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć, ja byłem Adiks. No. Speed. O. A może zostawmy ten jeden punkt na skills. To niech on ma chociaż jeden trik. Dobra. Ej, o dziwo mi się nagrywa. dwadzieścia dwa. Dobra, nieważne. Bo myślałem, że mi się dwadzieścia jeden nagrywa. Tu jest kolejny, to jest Dominik, on w dryb... Nie. Najpierw co mu zrobię, to skills. To, to, to już mnie nie stać, bo to za sześć i to za sześć, więc to mnie nie stać, to dwa. Ale będziesz umiał chociaż... Nie. Mm, speeda nie mogę ci podwiększyć. Shooting nie mogę. Pacing, niech jest pacing. Yy, słuchajcie. Weź mu flick flack, to go, nie. Rainbow. Spoko. Flip flap. Rainbow. Roulette. Special trick fade back. Ej, to cały czas dwadzieścia trzy minuty mi nagrało. To patrzcie, jak rozdaję wtedy. To git, pewnie mi się coś usunęło, że mi się to nagrywa. Patrzcie do końca odcinka sobie. Ile mi się to tam nagrywa. Kto to jest ten koleś? No to dajmy mu speeda na fulla, shooting na fulla, pacing na fulla. Git. Tutaj temu. Upgrade player. Shooting. No i nic więcej. Nie myślałem, że tylko Rainbow. Timoidel. Niech Timoidel będzie. Oj, to cały czas mi leci. Lol. Niech będzie.